W końcu opublikowano nowy raport z procesu synodalnego, a jego treść jest, delikatnie mówiąc, niepokojąca. Pośród stron mówiących o rozeznaniu i słuchaniu wyłania się co najmniej pięć punktów, które są w stanie zachwiać samymi fundamentami tożsamości Kościoła, jaką zawsze znaliśmy. Pytanie krążące wśród wiernych nie jest już tylko przesadą komentatorów. Czy ten nowy kierunek pozostanie prawdziwie katolicki, czy też stoimy u progu czegoś, czego nikt nie miał odwagi nazwać? Zostańcie z nami do końca. Tymczasowy raport na temat synodalności opublikowano w spokojny poniedziałkowy poranek, w atmosferze pozornej normalności, co kontrastuje z ciężarem dwudziestu ośmiu opublikowanych stron. Dokument, owoc prac dziesięciu grup studyjnych powołanych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na polecenie papieża, stanowi najnowszy etap procesu, który pod uspokajającą nazwą synodalność zmienia cały sposób, w jaki Kościół podchodzi do swoich najbardziej drażliwych kwestii. W tym kontekście pojawia się zmiana duszpasterska. Wybór, który w tonie niemal administracyjnym powierza poszczególnym konferencjom episkopalnym zadanie opracowania lokalnych odpowiedzi na kwestie dotykające samej istoty wiary katolickiej. Od towarzyszenia osobom odczuwającym pociąg do tej samej płci po duszpasterstwo związków poligamicznych w Afryce. Ta delegacja, sformułowana jako zaproszenie do odpowiedzialności regionalnej, jest w rzeczywistości najbardziej kontrowersyjną częścią dokumentu, ponieważ wprowadza nową i niezwykle delikatną dynamikę. To, co kiedyś regulowano za pomocą uniwersalnych wytycznych, może obecnie podlegać modyfikacjom w zależności od kultury, prowadząc do powstania szeregu heterogenicznych praktyk. To właśnie tutaj wielu obserwatorów dostrzega decydujący punkt zwrotny, linię, po przekroczeniu której jedność w praktyce grozi stanięciem się wspomnieniem, podczas gdy poszczególne episkopaty będą mogły działać w sposób rozproszony pod pretekstem duszpasterskiego rozeznania. Co więcej, zabieg językowy wprowadzony w raporcie, polegający na zastąpieniu słowa kontrowersje łagodniejszą formułą nowe problemy, stanowi jeden z najbardziej wymownych fragmentów całego dokumentu. Stało się to dyskretnie, ale nie bez znaczenia. To, co przez dziesięciolecia uznawano za kwestię silnego napięcia doktrynalnego, zostaje teraz zaszufladkowane w kategorii, która najwyraźniej ma na celu osłabienie emocjonalnego i moralnego wpływu debaty.
Ten retoryczny wybór nie uchodzi jednak uwadze najbardziej uważnych analityków, którzy interpretują go jako próbę uczynienia reform bardziej strawnymi, których trudno otwarcie poprzeć. Innymi słowy, nazwanie wyłaniającego się tego, co do wczoraj było kontrowersyjne, wydaje się być pierwszym krokiem w kierunku zmiany moralnego postrzegania wiernych, działaniem, które nieuchronnie rodzi pytania o ogólny kierunek procesu synodalnego. Najbardziej niepokojący fragment dokumentu pojawia się jednak wtedy, gdy redaktorzy stwierdzają, że nie każda dyskusja doktrynalna, moralna czy duszpasterska wymaga bezpośredniej interwencji magisterium. To zdanie, pojawiające się w przypisie tak naturalnie jak techniczny szczegół, niesie ze sobą ciężar kamienia młyńskiego. Zostało opublikowane bez rozgłosu, ale jego znaczenie natychmiast przykuło uwagę teologów i obserwatorów. Pomysł, że delikatne kwestie można poruszać bez jednoznacznego stanowiska władz centralnych, otwiera scenariusze, jakich Kościół katolicki nigdy w swojej najnowszej historii nie doświadczył. Stwierdzenie to pojawia się w kontekście procesu synodalnego, ale wydaje się wykluczać możliwość, że praktyka regionalna mogłaby podążać innymi ścieżkami, pod warunkiem, że chroni ją uzasadnienie duszpasterskie. Jest to podejście, które przynajmniej w praktyce stwarza przestrzeń dla wielorakich odczytań nauczania, co może skutkować posiadaniem różnych odpowiedzi na drażliwe kwestie moralne w zależności od tego, gdzie się znajdujemy. Ten wers natychmiast rodzi pytania o ochronę jedności doktrynalnej. Czy Kościół naprawdę może żyć z nauką, która jest teoretycznie identyczna, ale stosowana w sposób nie tylko odmienny, ale także potencjalnie sprzeczny? Wybór stwierdzenia, że interwencja magisterium nie zawsze jest konieczna, wydaje się sugerować nową filozofię kościelną, w której władza centralna obserwuje z dystansu, podczas gdy peryferie podejmują decyzje operacyjne, które mogą mieć głęboki wpływ na życie wiernych. W dokumencie kwestia diakonatu kobiet powraca z punktualnością tematu, który mimo dziesięcioleci badań wciąż wypływa na powierzchnię niczym rzeka Krasowa. W raporcie przypomniano, że odpowiedzialna za badanie grupa badawcza nie przedstawi własnych wniosków, ale przekaże wszystko Wydziałowi Doktrynalnemu, który musi przedstawić swoje oceny do trzydziestego pierwszego grudnia. Jest to precyzyjny termin, wprowadzony bez szczególnego podkreślenia, ale nie pozostający niezauważonym, zwłaszcza że poprzedza on o kilka dni nadzwyczajny konsystorz zwołany na początek stycznia.
W tekście podkreślono, że problem został reaktywowany z bezpośredniej inicjatywy papieża, co stanowi powrót do analizy już wcześniej podjętej. Powtórzono, że badanie dotyczy historii diakonis we wczesnych wspólnotach chrześcijańskich i możliwości, wciąż niewyjaśnionej, ich ewentualnego ponownego wprowadzenia do współczesnego Kościoła katolickiego. Żadnej decyzji, żadnego jednoznacznego wskazania teologicznego, jedynie dostarczenie materiałów kompetentnej dykasterii. Ale właśnie to zawieszenie, odroczenie do czasu przeprowadzenia przyszłej oceny czyni tę kwestię jeszcze bardziej delikatną. Ogólne wrażenie jest takie, że sprawa nie została odłożona na półkę, ale przybliżona do najdelikatniejszego momentu podejmowania decyzji. Wielu komentatorów interpretuje milczenie w sprawie raportu jako przejaw wyraźnej ostrożności, w oparciu o którą przygotowywane są działania mogące na nowo zdefiniować sakramentalną strukturę posługi. Inni zauważają, że zbliżający się konsystorz nadzwyczajny tuż po dostarczeniu akt nie może być zbiegiem okoliczności. W czasach, gdy proces synodalny kładzie nacisk na słuchanie i uczestnictwo, nie sposób zignorować hipotezy, że Kościół stoi w obliczu jednej z najpoważniejszych zmian ostatnich dziesięcioleci. Dokument ten wyjaśnia to w sposób tak jasny, że nie trzeba tego już rozszyfrowywać. Nie mamy przed sobą po prostu aktualizacji duszpasterskiej, lecz zrealizowany przejaw nowego ukierunkowania Kościoła. Czytając między wierszami, choć teraz już nie za bardzo, można zrozumieć, że weszliśmy w niespotykaną dotąd fazę, niemal drugie narodziny, w której Kościół, jak się wydaje, chce przemyśleć siebie głębiej, niż kiedykolwiek otwarcie przyznał. Sercem raportu staje się najczęściej omawiany aspekt całej drogi synodalnej, tak zwane zmiana paradygmatu. Oświadczenie to nie wydaje się prowokacją, lecz ustalonym faktem, niemal tak, jakby było naturalnym wynikiem ostatnich dekad posoborowych. Dokument wskazuje, że ta zmiana perspektywy nie dotyczy tylko podejścia duszpasterskiego, ale dotyka także wymiaru teologicznego, antropologicznego i kulturowego, splatając je w jedną linię ewolucyjną. W tym miejscu napięcie staje się oczywiste. Mówienie o tak radykalnej zmianie w sposobie interpretowania kwestii etycznych oznacza uznanie, że to, co wcześniej wydawało się stabilne, jest teraz postrzegane przez nowe, bardziej płynne soczewki, ściślej powiązane ze współczesną dynamiką społeczną.
Innymi słowy, cały raport pozostawia wyraźne poczucie punktu zwrotnego. Jednak pytanie, które wciąż krąży w świecie katolickim, pozostaje otwarte i ważne. Czy ten nowy etap, tak odmienny w swoich intencjach i narzędziach, będzie nadal rozpoznawalny jako katolicki? Czy też jesteśmy świadkami narodzin czegoś innego, którego oblicza jeszcze nie znamy? Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.